Sierpień to miesiąc, w którym królować zaczynają pomidory takie idealnie dojrzałe na słońcu, słodkie, doskonałe. Zróbmy z nich kiszone pomidory. Coś nietypowego dla nas Polaków, ale wcale nie takiego nietypowego na świecie. Przygotowuję solankę. Litr wrzątku, łyżka soli. Typowa solanka do kiszonek. Do naczynia wkładam liście chrzanu, liście dębu. Do tego dodaję garść czosnku, do tego dodaję trochę suszonego korzenia chrzanu i do tego jeszcze nasiona kopru. I teraz czas na umyte pomidorki. Dlaczego wybieramy na początek pomidorki koktajlowe, daktylowe, truskawkowe? Bo są idealne, jednokęsowe, więc będą świetną przegryzką, świetnie nadadzą się do kanapek. Zalewam ciepłą, a nie gorącą solanką, żeby nie zdjąć skórek. Po dziesięciu mniej więcej dniach mam idealne kiszone pomidory. Eksplozja smaku, dosłownie eksplodują na naszym języku pełnią kiszonego smaku. Niesamowitego. A kiszone całe pomidory na zimę zrobimy kiedy indziej.